14 grudnia 2020 roku, około godziny 2 rano, Kent Landry otrzymał telefon od policji z informacją, że w pobliżu miasta Luling w Teksasie odnaleziono Nissana Altimę zarejestrowanego na niego. Samochód był poobijany, wszystkie drzwi były zamknięte poza drzwiami kierowcy, światła były zapalone, a kluczyki dalej umieszczone w stacyjce. Auto zostało zauważone przez mężczyznę z Ochotniczej Straży Pożarnej, który akurat przejeżdżał w pobliżu jakiś czas po północy. Nissan stał na nieoświetlonej, opustoszałej drodze. Odholowano go na parking policyjny, na którym około 5:30 zjawił się zaniepokojony Kent. Samochód odholowany. Właściciel odnaleziony. Tylko gdzie podziewał się kierowca? A dokładniej Jason Landry, 21-letni syn Kenta. Nie ma za dużo informacji na temat Jasona. Wiadomo, że studiował na Texas State University, dokładniej był na pierwszym semestrze i chciał zostać inżynierem dźwięku. Odkąd rozpoczął studia, był w domu może z 2 czy 3 razy, ostatnim razem na święto Dziękczynienia. W grudniu miał przyjechać na święta, ale rodzice nie znali dokładnej daty. Wiedzieli, że musiał najpierw ukończyć wszystkie egzaminy i zaliczenia i dopiero wtedy mógłby wybrać się do domu. Wyglądało więc na to, że 13 grudnia, jakoś wieczorem, Jason ruszył w trasę do domu, do Missouri City. Gdy Kent przybył na parking, aby odebrać auto, zapewne spodziewał się, że ujrzy tam syna. Jednak po Jasonie nie było śladu. Kenta zdziwiło również to, że syn do niego nie zadzwonił i nie poprosił o pomoc po wypadku. Zaczął wypytywać policjantów o to, gdzie znajduje się chłopak, ale powiedziano mu, że gdy znaleziono samochód, nikogo przy nim nie było. Wtedy Kent użył aplikacji Find My iPhone, która pozwala na zlokalizowanie innego połączonego z tą aplikacją telefonu. Według aplikacji iPhone Jasona nadal znajdował się w samochodzie. I rzeczywiście tak było. Telefon leżał na ziemi pod jednym z foteli. Nadal był włączony, ale ojciec nie znał pinu, aby go odblokować, więc nie był w stanie dowiedzieć się z niego, gdzie jest Jason. W środku znajdował się również portfel. Wtedy Kent poprosił, aby wskazano mu miejsce wypadku.
Oficer, który odholował samochód, zabrał Kenta na 2300 Salt Flat Road, czyli na tą opustoszałą, ciemną drogę niedaleko Luling. Sam fakt, że Nissana znaleziono w tej okolicy, był dziwny i nie miał sensu, jeśli Jason kierował się do domu, bo ta droga odbijała od trasy prowadzącej do Missouri City. Ojciec na miejscu zorientował się, że nic w sprawie tego dziwnego zaginięcia nie zostało zrobione. Na przykład nie zabezpieczono miejsca, czy nie zrobiono żadnych zdjęć. Jednak z drugiej strony nie było to do końca miejsce zbrodni, bo nie znaleziono żadnych śladów krwi czy walki. Kent pracował kiedyś jako adwokat i zapewne teraz jego instynkt się odezwał. Zaczął robić zdjęcia i nagrywać filmiki, postanowił też dokładnie obejrzeć miejsce. Na drodze ujrzał podwójne ślady opon, co go trochę zaniepokoiło. Jedne musiały należeć do Nissana, ale co z drugimi? Czy ktoś tu przyjechał, aby odebrać Jasona? Jak szybko te ślady się tu pojawiły? Czy były tu przed przyjazdem oficera, który odholował samochód? Bo przecież równie dobrze mogły należeć do jego auta. Zanim Kent zjawił się na miejscu, minęło wiele godzin, więc mógł tędy przyjeżdżać ktokolwiek. Na poboczu nadal można było dostrzec części Nissana. Ale Kent znalazł coś jeszcze. Coś, co zaniepokoiło go jeszcze bardziej. Jakieś niecałe 300 metrów od miejsca wypadku na drodze leżał zegarek Jasona, jego koszulka, spodenki, klapki, bielizna i skarpetki. Wyglądało więc na to, że chłopak zniknął bez żadnej rzeczy. I to dosłownie, absolutnie bez niczego. Kent wezwał policję i zgłosił zaginięcie syna. Wiedział, że aby go odnaleźć, będzie potrzebował pomocy. Policjanci zeznali, że nie traktowali od początku tej sprawy jako zaginięcia, ponieważ po pierwsze, jak już wspominałam, wyglądało na to, że był to wypadek jednej osoby, w sensie, że nie wjechał w niego inny samochód, nie było innych ludzi w to zamieszanych. Po drugie, nie było żadnych śladów wskazujących na zbrodnię, nie było krwi i tak dalej. A po trzecie, stwierdzili, że kierowca mógł uciec, bo na przykład prowadził pod wpływem i chciał uniknąć konsekwencji. Może zdążył zadzwonić po pomoc do jakiegoś znajomego czy rodziny i w ten sposób zniknął.
Tylko wiemy już, że do rodziny nie dzwonił. Kenta zdziwiło też to, że nikt nic nie mówił na temat ubrań leżących na drodze, a był absolutnie pewien, że każda osoba, która tędy przyjeżdżała, je widziała, bo leżały dosłownie na środku drogi. Czy tylko jemu wydawało się to dziwne? Policjanci w końcu zajrzeli do środka samochodu, ale niczego podejrzanego tam nie znaleźli. Nie widzieli żadnych śladów krwi, co upewniło ich w tym, że Jason nie został zaatakowany. No i to wskazywało również na to, że wypadek nie był aż tak poważny i że chłopak nie doznał mocnych obrażeń. Mimo wszystko przeprowadzono testy DNA, tak dla pewności. Zbadano również ubrania znalezione na drodze. Jedyny ślad krwi, i to naprawdę niewielki, dostrzeżono na bokserkach przy gumce w pasie. Założono, że ślad powstał po tym, jak Jason wydostawał się z samochodu. Aby z niego wyjść, musiał prawdopodobnie wspiąć się po ogrodzeniu z drutu, bo po wypadku drzwi od kierowcy, które, przypominam, jako jedyne były otwarte, znajdowały się właśnie przy ogrodzeniu. Chłopak zapewne zahaczył o drut i w ten sposób powstała rana. Gdy policjanci ponownie udali się na miejsce wypadku, znaleźli więcej rzeczy. Kilka metrów dalej, od miejsca, w którym znaleziono ubrania, leżał czarny plecak. W środku znajdował się laptop, konsola do gier, niewielki pojemnik ze skrętami z marihuaną, czapka z daszkiem oraz pojemnik z rybką Jasona, która niestety już nie żyła. Najdziwniejszą rzeczą w tej sprawie było to, że ubrania, które znaleziono na drodze, chłopak najprawdopodobniej miał na sobie w chwili wypadku. Wskazywałyby na to krew na bieliźnie oraz zdjęcia, które Jason zrobił sobie niedługo przed wyruszeniem w trasę. Widać na nich tę samą koszulkę, która leżała na drodze, więc wyglądało na to, że chłopak się rozebrał i uciekł. Tylko dlaczego? Sprawą zaginięcia zainteresowały się media, jednak jedna stacja telewizyjna przedstawiła ją w zły sposób. Powiedzieli, że w plecaku Jasona znaleziono narkotyki, co negatywnie wpłynęło na odbiór. Wiele osób pomyślało sobie wtedy, że skoro był pod wpływem, to nic dziwnego, że się rozbił i jego dziwne zachowanie, czyli rozebranie się do naga i ucieczkę, tłumaczono właśnie tym, że przyjmował jakieś dziwne substancje. Ale na szczęście policjanci odpowiedzieli na te fałszywe fakty i przedstawili prawdę. Powiedzieli, że w plecaku znaleziono jedynie niewielką ilość marihuany. Dzięki sprostowaniu faktów mieli nadzieję, że ludzie będą się interesować tą sprawą i może w jakiś sposób pomogą w odnalezieniu Jasona.
Jednak nie wykluczali tak całkowicie możliwości, że chłopak mógł przyjąć przed podróżą jakieś narkotyki, a w trakcie prowadzenia palił dodatkowo marihuanę, co mogło w jakiś sposób spowodować u niego paranoję czy jakiś atak, który doprowadził do ucieczki i rozebrania się. Niestety nie istnieją żadne dowody, które mogłyby udowodnić, że tak było albo że tak nie było. Są to jedynie spekulacje, próba wyjaśnienia jego tajemniczego zachowania. Rodzina była zrozpaczona i nie bardzo wiedzieli, co myśleć o tej całej sprawie. Nie rozumieli, dlaczego syn po prostu nie zadzwonił do nich z prośbą o pomoc. Przecież Kent albo ktoś inny na pewno by po niego przyjechał. Ucieczka z miejsca wypadku też nie była w stylu Jasona. Policjanci postanowili przesłuchać znajomych chłopaka, aby dowiedzieć się, czy planował na przykład pojechać do Luling, co tłumaczyłoby, dlaczego zjechał z drogi prowadzącej do domu. Albo może czy tamtej nocy zwierzał się komuś i mówił, że się czegoś boi, że przed kimś na przykład ucieka. Ale niestety przesłuchania nie przyniosły żadnych rezultatów. Nikt niczego nie wiedział, nikt niczego nie słyszał. Nie wiadomo było, dlaczego Jason miałby kierować się do Luling. Sprawdzono w okolicy wszelkie stawy i zbiorniki wodne, bo istniała możliwość, że po ciemku chłopak wpadł do wody. W poszukiwaniach pomagało ponad 100 osób. Były poszukiwania konne, powietrzne, na nogach, ale absolutnie niczego nie znaleziono. Co było naprawdę dziwne, ponieważ zbadano spory obszar, a wierzono, że Jason przemieszczał się pieszo, więc nie mógł odejść daleko. Do pomocy włączyli się również farmerzy, ponieważ w okolicy znajdowało się wiele pól, ale każdy prywatny teren został dokładnie przeszukany i niestety do niczego to nie doprowadziło. Kent w jednym wywiadzie powiedział, że doceniali pomoc farmerów, ponieważ wiedzieli, że znali oni swoje tereny najlepiej, bo przecież musieli na przykład pilnować zwierząt i upewniać się, że nigdzie nie utkną czy gdzieś się nie zranią. Znali takie najbardziej niebezpieczne miejsca, w których również mógł utknąć człowiek. Ale Jasona w żadnym z takich miejsc nie było. W lutym policja, wolontariusze i inni pomocnicy ponownie przeszukali teren i ponownie korzystano z wielu sprzętów, z psów tropiących, z helikopterów, ale niczego nie znaleziono. Raz psy złapały jakiś trop, który prowadził do niewielkiego stawu. Oczywiście dokładnie go przeszukano, ale Nic. Bez rezultatu. Wtedy policjanci zaczęli przeglądać nagrania z monitoringu z Luling. Materiału do przejrzenia było mnóstwo. Naprawdę cała masa. Nie było wiadomo, gdzie Jason mógłby się kierować, więc trzeba było obejrzeć nagranie prawie z każdego miejsca, z każdej ulicy. Dodatkowo nie byli pewni, czy Jason zmienił ubranie, czy był nago. Ale znowu bez skutku. Przejrzano również telefon i laptop chłopaka i na podstawie zebranych z nich informacji śledczy byli w stanie ustalić w miarę dokładnie oś czasu. 13 grudnia o 22:55 Jason wyszedł z mieszkania w San Marcos, niedaleko uniwersytetu, i wyruszył w drogę najprawdopodobniej do domu rodziców, czyli do Missouri City. O 23:15 był w Martindale, o 23:17 w Fentress, a 2 minuty później wjechał do Prairie Lee. O 23:21 przejeżdżał przez Stairtown i 3 minuty potem znalazł się w Luling. Do tej pory używał aplikacji pokazującej mu drogę, coś w stylu Google Maps, ale w Luling na chwilę z niej wyszedł i włączył Snapchata. Możliwe, że pamiętał, jak przejechać przez miasto, dlatego wyłączył mapę, albo na przykład w mieście było dużo znaków, które wskazywały mu drogę. Ale jest też możliwość, że umówił się z kimś w Luling i skorzystał ze Snapchata, aby poinformować tę osobę, czy osoby, o tym, że jest już w okolicy. Niestety do tej pory nie wiadomo, czy z kimś wtedy pisał, czy otworzył Snapchata na przykład jedynie z nudów. 31 minut po północy ślad z telefonu się urywa. Wygląda na to, że Jason przestał wtedy używać jakiejkolwiek aplikacji. Śledczy sprawdzili, czy może w tym czasie jego telefon się wyłączył albo utracił sygnał, ale żadna z tych rzeczy się nie zdarzyła, więc chłopak z własnej woli musiał po prostu aplikację wyłączyć. Może od tego momentu pamiętał drogę do domu, dlatego wolał na przykład oszczędzać baterię, tylko że z miejsca wypadku wiemy, że Jason chyba nie do końca wiedział, jak jechać, bo w pewnym momencie źle skręcił i zboczył z drogi prowadzącej do Missouri City. Kent powiedział, że gdy Jason wcześniej przyjeżdżał do domu, to jechał w dzień, dlatego może teraz się pomylił, bo prowadził w nocy i nie widział drogi tak dokładnie. Może w pewnym momencie chłopak zorientował się, że chyba nie do końca dobrze jedzie i mógł chcieć zerknąć na telefon, aby włączyć mapę, ale w tym momencie komórka mogła wypaść mu z dłoni i wpaść pod siedzenie.
Może Jason próbował ją dosięgnąć, nadal kierując samochodem i w ten sposób spowodował wypadek. Jednak jest to raczej mało prawdopodobne, bo mógł przecież po prostu się zatrzymać i dopiero wtedy na spokojnie sięgnąć po telefon, włączyć aplikację i dokładnie zbadać mapę. Nie było powodu, dla którego miałby to robić podczas jazdy. Może rzeczywiście się zatrzymał na poboczu, ale w pewnym momencie zauważył, że ktoś jedzie w jego stronę, dosłownie na niego. I aby uniknąć zderzenia, szybko uciekł autem i w ten sposób w coś uderzył, na przykład drzewo, i tak spowodował wypadek. Jednak to, że po nikogo nie zadzwonił oraz to, że wyszedł, rozebrał się i uciekł, nie ma żadnego sensu. W źródłach nie było żadnej wzmianki o tym, że chłopak mógł się przebrać w inne ubrania, bo na przykład bał się, że po zderzeniu w jakiś sposób uszkodził te, które miał na sobie. I podejrzewam, że może być tak dlatego, że gdy przyjeżdżał poprzednim razem do domu, też nie brał żadnych ciuchów na zmianę. Może większość jego ubrań nadal znajdowała się w domu rodzinnym i nie widział sensu w tym, żeby brać ze sobą jeszcze jakieś ciuchy. Jeśli Jason tamtej nocy nie był pod wpływem narkotyków, to może w pewnym momencie uderzył się w głowę i uderzenie było na tyle mocne, że doprowadziło do wstrząsu mózgu. Mógł wtedy poczuć dezorientację i panikę i dlatego uciekł z miejsca wypadku. Jednak podejrzewam, że gdyby otrzymał takie obrażenia, to raczej nie byłby w stanie uciec zbyt daleko i do tego czasu zdążono by go odnaleźć. Dziś mijają 434 dni od zaginięcia Jasona. Jak myślicie, co dokładnie mu się przydarzyło? Dlaczego doszło do wypadku? Dlaczego chłopak rozebrał się do naga i zostawił wszystkie swoje rzeczy? Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że sprawa Was zaciekawiła i zdaję sobie sprawę z tego, jak bardzo jest krótka w porównaniu z moimi ostatnimi filmikami, jest króciusieńka, ale jednak zaciekawiła mnie i bardzo mnie nurtuje i bardzo chciałabym się dowiedzieć, jakie jest rozwiązanie tej zagadki. Dlaczego Jason rozebrał się do naga i uciekł? Czy ktoś go porwał, czy nie wiem. Nie mam pojęcia. Tu jest naprawdę mnóstwo teorii, co mogło się stać. W pewnym momencie policjanci mówili nawet, że chłopak mógł zginąć, znaczy umrzeć, że zamarznął, że właśnie z powodu tego, że było mu za zimno i zjadły go dzikie zwierzęta. Tylko że ludzie raczej wyśmiali tą teorię Widziałam, że pisali, że policjanci po prostu zamiast wymyślać takie brednie, powinni przyznać się do tego, że to oni tutaj zawalili sprawę, że od początku nie potraktowali sprawy poważnie, nie zebrali śladów, nie zrobili żadnych zdjęć, nic takiego. Więc tutaj rzeczywiście mogły być jakieś dowody, ale minęło zbyt dużo czasu od wypadku i zanim ktoś, jakiś policjant zjawił się na miejscu, żeby właśnie miejsce zabezpieczyć i zebrać te ślady, więc to wszystko, te wszystkie dowody mogły po prostu przepaść. Rozumiem to, że Jason mógł uciec z miejsca wypadku, bo mógł spanikować, mógł rzeczywiście być pod wpływem jakiejś substancji i chciał uniknąć konsekwencji. Tylko co właśnie z tym elementem, że w pewnym momencie się rozebrał do naga? Podejrzewam, że mógł mieć ze sobą jakieś ubrania na zmianę tym razem, tylko że i tak to, że tam była bielizna, to wszystko wskazuje na to, że w pewnym momencie i tak był nagi, że rozebrał się do naga. Nie wiem, jestem naprawdę ciekawa, co się z chłopakiem stało. I jestem ciekawa waszych opinii. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.